Jesteś miłośnikiem futbolu amerykańskiego, rozpiera cię nadmiar energii, lubisz sport i zdrową rywalizację? Masz okazję dołączyć do bielawskiej drużyny, która w sobotę siedemnastego września zaprasza osoby zainteresowane na trening rekrutacyjny.
Po całkiem udanym sezonie w pierwszej lidze, naszym debiutanckim sezonie w tym roku, no szukamy świeżej krwi, chcemy walczyć o wyższe cele. Do drużyny seniorskiej oczywiście mogą się zgłaszać osoby, tak jak zawsze, od siedemnastego roku życia do trzydziestego piątego. Po raz pierwszy w historii również otwieramy w tym roku sekcję juniorską naszego klubu. Dotychczas próbowaliśmy otworzyć takie sekcje tylko w formie futbolu flagowego, czyli takiego bezkontaktowego. W tym roku chcemy to zmienić, chcemy otworzyć drużynę składającą się z około trzydziestu zawodników, którzy będą w pełnym sprzęcie uzbrojeni i będą grali w przyszłym roku w pierwszym w historii Polski turnieju juniorskim. Także jest to dla nas bardzo ważne, chcemy rozwijać nasz klub również pod kątem młodzieży. Jest to przeznaczone dla młodzieży gimnazjalnej, czyli wszyscy gimnazjaliści, którzy, którzy aktualnie uczęszczają do gimnazjum, mogą się zgłosić do takiej sekcji.
Do reprezentacji bielawskiej drużyny może zgłosić się każdy chłopiec i mężczyzna bez względu na warunki fizyczne, bo liczy się przede wszystkim zwinność, spryt, siła i szybkość.
Nie robimy żadnych wielkich wymagań, każdy, kto czuje się na siłach, chciałby spróbować swoich sił w naszych szeregach, może przyjść na taką rekrutację. Tak naprawdę to jest kilka testów sprawnościowych. Warto podkreślić, że szukamy bardzo różnych osób. To są osoby, które są szczupłe, bardzo szybkie, ale też takie, które są ciężkie i silne.
Jakie cechy powinien posiadać jeszcze przyszły zawodnik bielawskich Sów?
Przede wszystkim rekrutujemy osoby, które już wcześniej uprawiały jakieś sporty, które są zaangażowane. No, można powiedzieć, że to jest no, grupka twardych facetów, ale z drugiej strony tu się, tu się liczy bardzo wiele cech. To, to są osoby inteligentne, osoby, które często znają różne języki, język angielski, interesują się po prostu kulturą amerykańską, ale tak naprawdę no, każda osoba, która jeszcze nie zna tego sportu, chciałaby spróbować, zobaczyć, jak to wygląda. Jest, no, jesteśmy bardzo otwarci, zapraszamy serdecznie.
Wzmożone treningi siłowe nie odbywają się tylko na stadionie. Dodatkowym elementem zachęcającym przyszłych graczy powinien być fakt, że drużyna zapewnia darmowy wstęp na siłownię.
Siłownia jest nieodzownym elementem futbolu amerykańskim. Nasi zawodnicy muszą się rozwijać fizycznie i klub o to dba, a więc zapewniamy wszystkim zawodnikom, którzy się do nas zgłoszą, darmowy wstęp na siłownię Aquarius, także na basen. No jest to już od, od dwóch lat u nas zapewnione.
Wszystkie informacje można znaleźć na oficjalnej stronie klubu, a także dzwoniąc pod numerem telefonu pięćset dwa dziewięćset czterdzieści dziewięć siedemset osiemdziesiąt cztery.